Cześć, witajcie po raz kolejny na naszym kanale. Dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać kolejny z systemów, w który są wyposażone nasze samochody. Mianowicie jest to system, który nazywa się system monitorujący ruch pojazdów podczas cofania. I o co chodzi? No, często zdarza się tak, że kiedy stoimy na jakimś parkingu, z jednej i z drugiej strony zaczynamy być zastawiani przez różne samochody. W ten sposób, przepraszam, w ten sposób, że no nie widzimy absolutnie nic z żadnych, z żadnego samochodu, który gdzieś tam może się pojawić. No to się może bardzo źle skończyć. A zobaczcie, jaki fajny system mamy u nas w samochodach. W momencie, kiedy chcę wycofać i włączę sobie wsteczny bieg, mam obraz z kamery, mam ob-, obraz z czujników, ale dzięki temu systemowi mam też czujniki po obu stronach samochodu, które pokażą mi, że z którejś konkretnie strony nadjeżdża samochód, którego ja nie mam w żaden sposób możliwości zobaczyć. No i w tym momencie zacząłem cofać. Nie widzę, broń Boże, z żadnej strony, czy coś jedzie. Zobaczcie. Już mam informację o tym, że nadjechał samochód. Ja jestem bezpieczny, inni użytkownicy ruchu są bezpieczni. Myślę, że warto w taki system zainwestować. Jeżeli Wam się podobało, standardowo proszę, dajcie łapkę w górę. Dzięki.
Dealer Continental Auto zaprasza. Słupsk, ulica Szczecińska czterdzieści. Więcej na continental kropka kia kropka p l.